Wchodzę na kolejny level, jak w rękach mebel, w tempie wolnym jak werbel. Ręce dwie prawe, a nie lewe, chyba pewek. Mama mi powtarzała, nigdy nie becz. O, jestem zdrowy, mam co zeżreć, jebę biedę. Chociaż to chata w kredens i nie Mercedes. Leć jest gdzie spać dobrze jak w siódmym niebie. Najlepsze, że obok mam jeszcze ciebie. O, nie narzekam, jest okej, jest ogień, lecę z okien. Choć się spadam przed blokiem, za stopniem stopień. Idę z Bogiem i nie licząc na wiele, wiele mogę. A zdrowie.
Cześć i czołem, kluski z rosołem. Widzowie, rano miałem wstać, wczoraj wszystkiego nie dopryskałem, rano miałem wstać. Mówię, a to sobie rano dokończę. Wiśni nie zrobiłem miedzią, jabłek też wszystkich nie ten. Rano sobie dokończę, ja wstaję, a tu pada. Mówię, kurde, ale jaja. Miało padać po południu, ale już przestało, zaraz przeschnie, może to pasowałoby, że trochę wiatr był, wiatr żeby trochę był i pykniemy. Wczoraj szampion jeszcze się nie pootwierał, ale i Daret już widzę, już ma kwiatki pootwierane. Także słuchajcie, no co, przeschnie to i będzie trzeba robić zabieg, dokończyć ten wczorajszy zabieg. I no jeszcze podpinam listwę, jadę ostatniego klienta, jak na ten czas dokończyć i potem będę chciał podpiąć wreszcie pielnik, bo się nie mogę doczekać, żeby ten pielnik uruchomić. Tutaj sobie przejedziemy ładnie. Tutaj jeszcze patyki trzeba wygrabić. Ja się kręcę. No, ale tak to wygląda. Liście to rosną z dnia na dzień. Z dnia na dzień to są coraz większe. Słuchajcie, idzie burza, podobno bardzo potężna. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To on taki przekrzywiony na lewo. I tak, ściągam, zjeżdżam nim, bo mówię, kurde, jeszcze piorun walnie, nie, w tą listwę, zapali się co? <laughs> Trzeba zjechać sprzętem. Ale już zaczyna ładnie przepuszczać. Taka to robota. Jutro teoretycznie też miałem ciąć, ale raczej się nie wyrobię. Dzisiaj miałem tam jechać wiśnie, ale padało zrobić. Także no w taką pogodę wiśnie raczej nie, więc weź się nie wygłupiaj, człowieku. O co ci chodzi? <laughs> Się śmieję.
Zaraz wam powiem plan, jaki na jutro mam z opryskami. Andzia, wytłumacz widzom, czemu się śmiałaś.
Cieszę się, że mąż wrócił z pracy do domu.
Aha. Chyba za skupem ci się tęskni, bo tak wózkiem chcesz jeździć. Poczekaj, jak jabłek będzie wpyte, to <laughs> będzie sypać. <laughs> Także widzowie, my z sąsiadem to mamy dobrze. Mi coś zabraknie, to ja idę do sąsiada, sąsiadowi coś zabraknie, sąsiad przychodzi do mnie. O, mulana mi podkrada. Także tak to wygląda. Ja właśnie nabrałem wody i zaczynam zabieg. Słuchajcie, do południa robiłem pielnikiem u siebie. Powiem wam, no trzeba trochę się pogłowić, żeby to ładnie równo wychodziło i żeby to po prostu, żeby to równo wychodziło. Dalej na usługi będę jechał dopiero po niedzieli, po świętach, bo po prostu nie ma zbytnio na wszystko czasu. Zęby będę chciał też wymienić na inne, są kwadratowe. Będę chciał wymienić na trójkątne, bo mają w CWTS właśnie do wyboru. Od nich będę brał takie trójkątne, mocniejsze, bo tutaj jeden trochę mi się wykrzywił, ale to po prostu te zęby są... Nie wiedziałem, że mają po prostu dwie do wyboru opcje, jeżeli chodzi o zęby. I nie wiedziałem, że akurat te są też słabsze, tak? A sobie wezmę mocniejsze. A poza tym, no powiem wam, pokażę wam zaraz, jak będę w sadzie pryskał, jak wyszło pielnikiem i powiem wam kilka ciekawych rzeczy, czy lepiej robić jak jest trawa, czy bez trawy i tak dalej, i tak dalej. Także biorę się zaraz za robotę. Ile wziąłeś?
350.
Co do grama.
A, jak chcesz, to weź więcej.
Nie, bo więcej mi nie potrzeba na razie.
Także widzowie, ostatni zabieg, który robiłem, mówiłem wam o spanerze i o alkazamie, czyli alkazam na mszycę, spaner na zwójkę. To wtedy zrobiłem tylko jeden opryskiwacz i mówię, a następny sobie zrobię następnego dnia rano. A następnego dnia rano zaczęło padać. Wczoraj padało, tak?
Tak.
To wczoraj był czwartek.
No wczoraj ładnie, ładnie wczoraj dało.
Nie. Wczoraj był piątek.
Wczoraj piątek.
A to kiedy ja pryskałem? W środę. Tak?
Chyba. Kalendarz trzeba
No w zeszycie musiałbym sprawdzić. Także wszystko już sobie sprawdziłem. Niestety teraz już zaczęło się kwitnienie. Tak jak na Idarecie to już praktycznie no, w niedzielę podejrzewam, że większość kwiatów się otworzy.
Kolejna beczka, to co nie zrobiłem, spaner i alakazam, zostawiamy na pokwitnieniu. Wiadomo z jakich przyczyn, z tych przyczyn, że jest oblot pszczół i niestety takimi środkami obecnie już nie można pryskać. Zostaje nam Capduo i wiadomo parch, odżywka i biostymulacja. Także tylko i wyłącznie tym teraz jedziemy. Oczywiście, gdyby warunki na to pozwalały, można by było to wszystko ładnie zmieszać i by się zmieszało pod warunkiem, że dodajemy MAP na samym początku. Na grzyba dzisiaj difenokonazol i kaptan. Dlaczego kaptan? Bo akurat mam Capduo, a to jest mieszanka jednego i drugiego, więc już nie będę dodawał Mulana. I tak to właśnie na grzyba będzie wyglądać. Difenokonazol plus kaptan. Także widzowie, przed chwilą zobaczyłem też wykresy RIM i słuchajcie, wszystko ponad skalę. Ponad skalę. Ja wiem, wczoraj niektórzy doradcy, specjaliści polecali Horus i tak dalej. Ja nic nie nagrywałem, bo no kurde, powiem wam, że w takich sytuacjach jak dzisiaj, no to ja decyzję podejmuję naprawdę krótko przed zabiegiem, a nie dzień czy dwa wstecz. Także przede wszystkim kieruję się wykresami i tym, co mówią mi doradcy, z których tam korzystam i znajomi, z którymi tam sobie rozmawiam na temat zabiegów. Także tak to wygląda. Dzisiaj difenokonazol. Widzowie, wiem, że niektórzy już będą płakać, że co ja robię i tak dalej, ale dodaję giberelynę. Chcę przedłużyć żywotność pyłku kwiatowego, po prostu chcę, żeby lepiej wszystko powiązało i tak to właśnie ma wyglądać. Jeżeli nie będzie żadnych niespodzianek, przymrozków i tak dalej, to po prostu być może ten jeden raz wystarczy, może jest jeszcze raz potem. Także taki zabieg na dzisiaj. I znowu jako kondycjoner wody, jako nie kondycjoner wody, bo kondycjonerem wody jest MAP, ale jako adiuwant flipper. Powiem wam, że trochę się cykam. Muszę tu gaśnicę mieć, żeby nie wybuchła. Andzia! Gaśnicę pilnuj, bo będę mieszał opryski. Pilnuj, żeby nie wybuchło. No, bo może wybuchnąć. No ta. <laughs> Nabita jest, także mogę wsypywać. Po kolei. Hop.
Mamy kondycjoner wody, czyli MAP. Jest dobrze. Wcześniej pytaliście się, ile dodaję maralu na jabłka. To wszystko zgodnie z etykietą, czyli maralu do 2 litrów na jabłonie, a na wiśnie do 1,5 litra maksymalnie. Tak jak widzicie, tutaj robiłem pielniczkiem, bardzo fajnie wyszło, równiutko, nie zrobiło nasypów. Choć jeszcze on jest do ustawienia, na pewno będzie to jeszcze równiej można było zrobić, choć i tak nie jest źle. Nie miałem czasu, bo jeszcze raz bym, załóżmy, tu przejechał, nie? Tak, żeby ładnie szerszy pas zrobić, ale z drugiej strony ja wiem, czy jest sens tak szeroko uprawiać. W sumie może jest, tak raz w roku to może jest szeroko sens uprawiać, żeby po prostu te wszystkie dziury po myszach zlikwidować. No i tyle. Tak to właśnie wygląda. Potem wam pokażę, bo tu za bardzo chwastów nie było, nie? Potem wam pokażę tam dalej, jak wyszło z chwastami takimi dosyć dużymi, nie? Zobaczcie, no luks, luks robota moim zdaniem. Bardzo fajnie to wychodziło. Widzowie, tu po prawo mamy trawę, tak jak widać, po kostki. Dosyć spora jest, miejscami jest naprawdę dosyć spora. A tu mamy po przerobieniu pielnikiem. To wszystko jest powyrywane. To jest poodwracane. O, tak, te pecyny są. Wszystko po... Tak, te pecyny są poobrywane, prawda? O, o, o. Ale, no mówię, no to wygląda właśnie w taki sposób. Nie wygląda tak fajnie, kiedy jak trawy nie mam. Z tym, że niektórzy pielnik potrzebują właśnie do, jeżeli mają sady ekologiczne, do pielenia, do wyrywania tych chwastów, żeby nie pryskać. Ja potrzebuję pielnik do równania w sadzie oraz do niszczenia nor mysz. Także ja potrzebuję do tych dwóch rzeczy, a nie do chwastów, bo ja robię zabiegi herbicydowe na chwasty. Także tu podjąłem decyzję, że najpierw zabieg herbicydowy uschnie i dopiero pielniczek. Bo no teraz już jest za późno, naprawdę bardzo szybko wszystko urosło. Będzie trzeba po prostu poczekać 2-3 tygodnie, aż to uschnie i dopiero pielniczkiem przejechać i tyle. Zobaczcie, jaka tu jest trawa. Przecież tu po świętach to będzie po kolana. Ja cię kręcę. Kuba, żeś dał tyle azotu, to teraz masz. Powiem wam, rośnie jak wściekła. Przez te ostatnie deszcze to ojej.
Koniec, skończyłem pryskać, jadę do domu. Widzowie, jak w tym roku znowu opadną mi jabłka po kwitnieniu na opad czerwcowy tak mocno jak w tamtym, no to powiem wam, na przyszły rok wszystkie swoje siły chyba angażuję w studnie, kopanie studni, no bo to szkoda w ogóle czasu, żeby i czasu roboty na to wszystko, żeby mieć zamiast 60 ton 30, nie? Bo to nie na tym to polega. A żeby się opłacało, no to te 60 ton pasowało 50 mieć z hektara, ale no niestety jak wody nie ma, no to ciężko, ciężko takie wyniki osiągnąć, choć czasami bywało tak, że było, ale to no, musi być woda i optymalne warunki. Także tak to wygląda. A póki co, widzowie, słuchajcie, potrzebuję opinii na temat maszyny do mechanicznego przerzedzania kwiatów w sadach jabłoniowych i nie tylko. Jakby ktoś z Was miał taką maszynę lub no, coś wiedział na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. Z chęcią bym pojechał zobaczyć i pogadać na cztery oczy, jak ta maszyna pracuje i tak dalej. Także dajcie znać, bo to też jest fajny temat, tak myślę. Dzięki, Paweł, za pomysł, bo bardzo dobry pomysł. Pozdrawiam. No i tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego w święta, 100 ton z hektara, brak parcha, mszycy i powodzonka. Do następnego.